Cześć, z tej strony Kaufland na 6. No i w dzisiejszym odcinku chemia dla klasy ósmej szkoły podstawowej, podręcznik Nowa Era. No i dzisiaj sole, tylko wzory i nazewnictwo. Więc jak się to tworzy? No jeśli ktoś nie pamięta dobrze kwasów i wodorotlenków, to trzeba się wrócić, bo bez tego tu nic nie zrobimy. Mamy przykładową sól, siarczan 6 sodu. No i czemu siarczan 6? No bo kwas siarkowy 6 jest nam do tego potrzebny. Na sód to wiemy, że to Na. No i oczywiście od końca budujemy, czyli Na. I uwaga, właśnie sól buduje chyba, jak to było, kation metalu i anion reszty kwasowej. O. I właśnie do tego nam jest niepotrzebny jest nam cały ten kwas, tylko sama ta reszta kwasowa. Czyli to, co jest po prostu potem H2, czyli SO4 w tym wypadku, nie? Bo kwas siarkowy. Bo siarczan. Zaraz powiem, jak rozróżniać siarczan, a siarczek, bo też jest coś takiego. Czyli będzie NaSO4, nie? No i wartościowość sodu to 1, więc tu nic nie dopisujemy za tym. No ale w reszty kwasowej 2, bo były dwa wodory. No i po prostu piszemy Na2SO4. Kolejne węglan magnezu, Mg, no i stąd bierzemy węglan, to jest kwas węglowy, czyli H2CO3. No i po prostu bierzemy resztę kwasową, czyli CO3, no oczywiście Mg pierwsze, bo magnezu, MgCO3, wartościowość magnezu 2, wartościowość reszty kwasowej też 2, więc tam się skraca po prostu. I tyle. No i teraz jak mamy kwasy beztlenowe i tlenowe, jak rozróżnić siarczek od siarczanu na przykład, no to wszystkie kwasy beztlenowe będą się kończyć właśnie w solach na ek, a w tlenowe na an. No czyli beztlenowe od siarkowodoru, czyli HCl, to będzie siarczek, ale już od kwasu siarkowego 6 to będzie siarczan. Nie wiem, no chlorowodorowy, czyli od HCl będzie chlorek, nie? Nie wiem, a od kwasu fosforowego w tlenowych będzie fosforan i tak dalej. No na przykład tu mamy chlorek, siarczan, ek, an. Chlorek, no i to przykłady same już. Chlorek magnezu. No i to pierwsze, no to mamy właśnie od końca, czyli Mg. No dwa wartościowość, no i chlorek, no to sobie myślimy, aha, ek, no to będzie beztlenowy kwas. No i co może dać? No chloro, oczywiście wodór, czyli kwas chlorowodorowy, czyli HCl. Bierzemy resztę kwasową, czyli Cl, ma to wartościowość 1, bo jest jeden wodór. No i tyle, no i zapisujemy, czyli MgCl, no i tu po prostu Mg, po prostu Cl2, no bo ta dwójka z wartościowości magnezu. Dalej.
Siarczan 6, siarczan 4 glinu. No i po prostu od końca, czyli glin to jest Al, ma wartościowość 3. Siarczan, no to aha, an, no to będzie na pewno kwas tlenowy. No i 4, no czyli kwas, do tego potrzebujemy kwas siarkowy. 4, czyli H2SO3. Tak, tak. No i bierzemy resztę kwasową, czyli SO3, no i to ma wartościowość 2, więc piszemy na górze. No i po prostu zaś przenosimy Al2 i teraz uwaga, musi być w to nawiasie, to SO3, bo jeszcze mamy to SO3, to jest nasza reszta kwasowa. Ale jeszcze gdzieś tą wartościowość trzeba zapisać, więc po prostu zapisujemy w nawiasie i za tym kolejna trójka. No bo gdyby nie było nawiasu, to nie wiem, 33 tu było, no bo to nie miało sensu. Więc Al, czy jeszcze raz glin, reszta kwasowa SO3, bo H2SO3, nie? Nad tym zapisujemy wartościowość, czyli Al2 będzie, SO3, jeszcze wartościowość z glinu przechodzi tam, czyli w nawiasie 3. Ok, dalej chlorek żelaza 3, czyli zaczniemy Fe i wartościowość 3, no i chlorek AHEK, czyli będzie kwas beztlenowy, no czyli od HCl, czyli będzie Cl i wartościowość 1, czyli Al, Cl, co ja mówię? <laughs> Fe, FeCl i to by, no FeCl3, no bo Cl ma wartościowość 1, żelazo ma wartościowość 3, czyli FeCl3. Azotan 5, żelazo 2, no to od końca żelazo 2, czyli Fe, u góry 2 wartościowość, no azotan AHAN, czyli tlenowy, no azotan 5, no czyli od kwasu HNO3, to jest kwas azotowy 5, reszta kwasowa to NO3, no czyli z wartościowością 1, no i jeszcze gdzieś tą dwójkę trzeba włożyć z wartościowości, no i po prostu zaś nawiasi na końcu. No kolejne, teraz mamy napisać, co to jest. PbNO3 dwa razy wzięte. No to widzimy już, że będzie to azotan, no bo mamy z kwasu tlenowego z azotowy 5 kwas, czyli azotan 5 ołowiu. No i teraz sobie przenosimy HNO3, no to mamy jedną wartościowość reszty kwasowej, no a Pb ma 2, no czyli azotan 5, ołowiu 2. CrSO4 3 razy wzięte, no czyli siarczan, bo AN, bo tlenowy, siarczan 6 chromu. No i teraz H2SO4 to jest z tego kwasu, więc dlatego wartościowość reszty kwasowej to jest 2. No i chromu to będzie właśnie tu 3, nie? Czyli siarczan 6, siarczan 6, chromu 3. Ostatni przykład. CuCl2, no czyli będzie na pewno kwas beztlenowy, czyli EK. Od chlorowodoru, czyli HCl, to ma wartościowość 1. Cu ma natomiast tu 2, widzimy. No, czyli mamy CuCl2, czyli to jest chlorek miedzi 2. No dobra, mam nadzieję, że coś tam wyjaśniłem. Przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapeczki w górę. No i co? Dzięki, pa!